Na temat kariery sportowej rozmawiam z Grzegorzem Rasiakiem, byłym reprezentantem Polski i obecnie piłkarzem Lechii Gdańsk. Grzegorz Rasiak, czym się pasjonowałeś w dzieciństwie, jak spędziłeś swoje lata? Co ci zapadło w pamięć najbardziej?
No bez wątpienia najbliższa mojemu życiu na podwórku i z kolegami była piłka. Pamiętam, że od najmłodszych lat pod, e, najważniejszy prezent pod choinką od, od Mikołaja. E, to była piłka, futbolówka i, e, i z przyjemnością e, to robiłem. E, tak zaczynałem pierwsze kroki z moją zabawą, którą kontynuuję do tej pory. I jeśli chodzi o dzieciństwo, to, to naj, moją ulubioną zabawką była piłka.
Urodziłeś się w Szczecinie? To tam się wychowałeś?
Urodziłem, urodziłem się w Szczecinie, ale tak naprawdę jak miałem e, e, kilka lat, czyli cztery, się moja siostra urodziła, rodzice się przenieśli do Poznania i całe dzieciństwo spędziłem w Poznaniu.
A jak zaczęła się twoja przygoda z piłką nożną? Kto ciebie zachęcił do, do uprawiania właśnie tej dyscypliny sportu?
Notabene nikt z mojej rodziny nie, nie był w, z środowiska piłkarskiego, ale, ale mój tata zawsze kibicował, pochodził z Wielkopolski, kibicował Lechowi Poznań i, i tak to wszystko się zaczęło. Zaczynałem w Olimpii Poznań, jak miałem dziewięć lat, a później trafiłem do, do szkoły sportowej pod patronatem Lecha Poznań trzynastki i, i trenowałem codziennie.
I to tata ciebie wspierał? Mentalnie, duchowo w twojej karierze?
No myślę, że, myślę, że, że, że głównie tata, jeśli chodzi o, o grę w piłkę. Pamiętam, że z nim byłem na pierwszym spotkaniu, jeszcze jak Olimpia grała w, Olimpia wtedy Poznań grała w Ekstraklasie, trenerem był Grzegorz Lato. Pamiętam jak prawie dziś, że Olimpia grała ze Śląskiem Wrocław. No i byłem na meczu na Bułgarskiej, gdzie Lech podejmował Barcelonę.
A twoim ulubionym piłkarzem z dzieciństwa? Miałeś takich?
Miałem, miałem na pewno, z ogromną przyjemnością oglądałem, jak gra Marco van Basten, czy, czy później jako kibic aktualny Barcelony Hristo Stoiczkow. Uwielbiałem ich styl gry i, i to jak, jak grali, charyzmę i wpływ na zespół.
Grzesiek, zaczynałeś karierę piłkarską w Olimpii Poznań, później w, w S K S Poznań, Szamotuły, Warta Poznań.
S K S Poznań, S K S trzynaście Poznań. No Szamotuły to, to de facto, jak byłem zawodnikiem Warty Poznań, miałem przejść do Bełchatowa. W tym czasie moją kartę zawodniczą wykupił pan Krzysztof Sieja, którego zresztą wspominam bardzo dobrze i, i mam kontakt e, do dziś z nim, że, e, i, i to był ten epizod taki, że z Warty tak naprawdę przechodziłem do Bełchatowa, ale poprzez Szamotuły, więc, więc trudno nazwać, że grałem w Szamotułach.
I to on odkrył twój talent piłkarski.
Nie, on wyłożył pierwsze pieniądze za mnie i to dosyć poważne.
Później kolejno zagrałeś w Grodzisku, twoje najlepsze lata, sześćdziesiąt sześć spotkań, w których strzeliłeś trzydzieści cztery gole. No, kolejne sukcesy już w lidze angielskiej, jak wspominasz te czasy?
Na pewno bardzo dobrze. Pierwsze kroki stawiałem, jeśli chodzi o zespół seniorski Warcie Poznań, który na Niewiadomskiego Mariusza debiutowałem w trzeciej lidze i, i w drugiej lidze. Znaczy no, wtedy, teraz oczywiście druga liga i pierwsza liga powiedzmy, ale będę się trzymał tych określeń, jakie panowały wcześniej. Stamtąd trafiłem do Do Bełchatowa, do trenera Krzysztofa Pawlaka i, i, i debiutowałem w Ekstraklasie. A w Grodzisku na pewno miałem piękny, piękny okres, byłem trzy lata w tym klubie z dużymi sukcesami i, i zdobywałem wiele bramek, no ale na pewno, na pewno później kolejne kroki były również naprzód.
A Liga Angielska, bo powstało wiele dowcipów na twój temat. Największym dowcipem jest to, że Rasiak strzela więcej bramek niż wszyscy inni polscy piłkarze grający za granicą razem wzięci. To jeszcze w czasach, jak grałeś w lidze angielskiej.
No faktycznie przez te sześć lat strzeliłem ponad siedemdziesiąt goli w lidze angielskiej, e, można powiedzieć grając, grając dwieście spotkań, a, a dajmy na to, że około sto czterdzieści w pierwszym składzie, czy ponad sto czterdzieści. No wielką radość mi sprawiało poruszanie się tam na, na boisku, bo w lidze angielskiej preferowali mój styl gry, czyli, czyli ofensywny, dużo akcji oskrzydlających, dużo walki w powietrzu, dużo walki na boisku, mocno kontaktowa gra i z tego wszystkiego no, kilka bramek utkwiło mi wyjątkowo w pamięci, bo kilka było wybranych bramkami sezonu, więc, więc okres, który, który na pewno zawsze będę mile wspominał.
Do tej pory w reprezentacji rozegrałeś trzydzieści siedem meczów i strzeliłeś osiem bramek. Co czułeś po porażkach i niepowodzeniach?
No na pewno wielką dumę przede wszystkim w, z każdym spotkaniem reprezentacji. Zaczynało się to od U dwadzieścia jeden, gdzie, gdzie też zdobywałem sporo bramek za trenera Ćmikiewicza i, i później przeskok do pierwszej reprezentacji. Na pewno duże, duże wyzwanie, wiele milionów ludzi oglądało te spotkania, a przede wszystkim moi najbliżsi, żona, dzieci, rodzina, rodzice i, i myślę, że to miało taki największy smak, że, że oni mogliby być ze mnie dumni, że, że grając w reprezentacji i w eliminacjach czy do Mistrzostw Świata, czy Mistrzostw Europy, zespół, w którym ja wtedy grałem, uzyskał awans przy naprawdę mocnych grupach, gdzie grały zespoły Anglii czy Portugalii, więc na pewno duża satysfakcja z powodu tego.
Żałujesz tamtego czasu gry w kadrze narodowej?
Nie no, przede wszystkim e, przyjemność poznania wielu bardzo dobrych zawodników, e, co przez ostatnie e, powiedzmy dziesięć lat reprezentowała Polskę i polski futbol na, za granicą, bo gdy na początku grałem w reprezentacji, wielu zawodników grało spoza, spoza kraju, ja byłem jeszcze wtedy za, zawodnikiem Grodziska i, i na pewno też od nich w międzyczasie się sporo nauczyłem, bo nic tak nie, nie podnosi umiejętności jak rywalizacja.
A jaką muzykę polecisz na ciężkie czasy?
Na ciężkie czasy? Och, to, to bym tutaj Boba Marleya z Jamajki.
Reggae.
Pobawmy się, po prostu bawmy się.
Grzesiek, bardzo ważne pytanie do ciebie. Masz bardzo bogatą karierę sportową w lidze polskiej, za granicą. Nie myślałeś o tym, żeby napisać swoją książkę, pójść śladem Rooneya czy Ibrahimowicza i wydać swoją autobiografię?
No akurat, akurat te przykłady nie były najlepsze, bo, bo ich biografię z przyjemnością pewnie by się czytało. U mnie, u mnie bardziej by opierała się na biografii sportowej, na, na emocjach, jakie towarzyszyły mi w, w, powiedzmy w niektórych przeprowadzkach, ale, Dostałem już taką wcześniej tak, taką propozycję i kto wie, ale na razie nad tym się zastanawiam. Przede wszystkim e, jestem jeszcze czynnym zawodnikiem i mam nadzieję, że jeszcze z przyjemnością pogram jakiś czas.
Dziękuję za rozmowę.
Proszę bardzo. Co myślą o Rasiaku koledzy z boiska? Co myślą? Że jest w dechę. Czemu Rasiak strzela dużo bramek głową? Bo to chłop jak dąb, metr dziewięćdziesiąt dwa, robi swoje na pewno. Czy to prawda, że Rasiak nie czyta książek? Nieprawda, czyta i, od, i to od deski do deski. A tak szczerze, to czytam wiele książek. Co gryzie Grzegorza Rasiaka? Korniki. <laughs> To jest dobre, to jest dobre. Do Rasiaka przyszedł Mikołaj, rozdał wszystkim w domu prezenty i rozmawia z Rasiakiem. Oj, widzę, że nie cieszysz się z tego zwierzątka, które ci podarowałem. Bo ja chciałem pieska albo kotka, niestety zabrakło, inne dzieci też nie dostały. A ja się boję tego bobra. W październiku wygrywamy na Wembley. Po raz pierwszy w historii.